Czym jest Metalic i tak naprawdę dlaczego Commvault stworzył takie rozwiązanie?
Dobre pytanie, Łukaszu. E, prawda jest taka, że bardzo często je słyszę, od tego zacznijmy. E, a cała historia pod spodem jest dosyć e, prosta i logiczna. Pod koniec dnia Commvault, e, jako firma, która ponad dwadzieścia siedem lat istnieje na rynku, słynąca stricte z rozwiązań do ochrony danych, czyli backup, archiwizacja, zarządzanie informacją, zazwyczaj kojarzona była z dostawcą oprogramowania. Oczywiście świat się zmienia, e, narzędzia chmurowe, platformy chmurowe wchodzą z impetem i prawda jest taka, że Commvault potrzebował rozwiązania, które będzie proste w obsłudze, postawione od zera dla klienta i dostępne ad hoc na życzenie, a jednocześnie dające elastyczność, jeśli chodzi o możliwości i przede wszystkim hostowane, czyli tak naprawdę dostarczone w postaci usługi. I tym właśnie jest Metalic, czyli usługą Backup as a Service postawioną w Azure, zarządzaną, administrowaną i w pełni utrzymywaną przez Commvaulta, udostępnianą naszym klientom jako usługa w postaci subskrypcyjnej. Dzięki temu tak naprawdę klienci zyskują współdzielenie ryzyka i odpowiedzialności, gotowe narzędzie w kilka minut, które jest w stanie właściwie wykonać kopię zapasową dowolnej platformy, on-premisowej, bezpośrednio z chmury, narzędzia SaaSowe typu, typu Office trzysta sześćdziesiąt pięć czy Azure, A W S i tak dalej. Niezależnie czy to jest co, jakaś maszyna wirtualna, czy to jest jakaś gotowa aplikacja SaaSowa typu Office trzysta sześćdziesiąt pięć Dynamics. Tak naprawdę wszystko jesteśmy w stanie kopiować i zabezpieczać taką usługą. Jednocześnie oczywiście jest to w pełni administrowane i w pełni utrzymywane przez Commvaulta.
Ekstra.